Witaj, ciekawski człowieku. Czarne dziury to jedne z najbardziej tajemniczych i fascynujących obiektów we wszechświecie. Są to miejsca, gdzie grawitacja jest tak potężna, że nic, ani materia, ani światło, nie może się z nich wydostać. To kosmiczne potwory, które pochłaniają wszystko, co znajdzie się zbyt blisko. Ponieważ czarnych dziur nie da się obserwować w sposób bezpośredni, ich obecność jest wykrywana poprzez analizę wpływu, jaki wywierają na otaczającą materię, światło oraz inne formy promieniowania elektromagnetycznego. Ale czym dokładnie są czarne dziury? Jak powstają? I dlaczego są tak ważne dla naszego zrozumienia wszechświata? Czarna dziura to obszar w przestrzeni, gdzie grawitacja jest tak silna, że nawet światło nie może jej opuścić. Granica, po przekroczeniu której nie ma już powrotu, nazywa się horyzontem zdarzeń. To właśnie tutaj grawitacja staje się nieodparta, a czas i przestrzeń zachowują się w sposób, który trudno sobie wyobrazić. Choć nie możemy bezpośrednio zobaczyć czarnej dziury, jej obecność można wykryć dzięki wpływowi na otaczającą materię i światło. Astronomowie wykorzystują teleskopy rentgenowskie oraz radioteleskopy, aby badać promieniowanie pochodzące z dysków akrecyjnych wokół czarnych dziur oraz zakrzywienie światła tła, tak zwane soczewkowanie grawitacyjne. Czarne dziury nie są pustymi przestrzeniami, lecz obszarami o ogromnej masie, ściśniętej do nieskończenie małej objętości zwanej osobliwością. To właśnie ta osobliwość jest źródłem ich niezwykłej grawitacji. Niektóre czarne dziury wirują z ogromną prędkością, co wpływa na ich strukturę i zachowanie. Ponadto mogą się ze sobą łączyć, tworząc jeszcze większe obiekty i uwalniając przy tym ogromne ilości energii w postaci fal grawitacyjnych. W roku dwa tysiące piętnastym Obserwatorium Fal Grawitacyjnych po raz pierwszy zarejestrowało fale grawitacyjne powstałe w wyniku zderzenia dwóch czarnych dziur. To odkrycie potwierdziło jedno z fundamentalnych przewidywań ogólnej teorii względności Einsteina. Czarne dziury powstają w wyniku śmierci masywnych gwiazd. Kiedy taka gwiazda zużyje całe swoje paliwo jądrowe, przestaje produkować energię, która przeciwdziałała sile grawitacji. Wtedy gwiazda zapada się pod własnym ciężarem, a jej jądro staje się tak gęste, że tworzy czarną dziurę. Naukowcy wyróżniają kilka typów czarnych dziur. Czarne dziury o masie gwiazdowej powstają z zapadających się gwiazd i mają masę od kilku do kilkudziesięciu mas Słońca. Supermasywne czarne dziury znajdują się w centrach galaktyk i osiągają masy od milionów do miliardów mas Słońca. Ich pochodzenie jest wciąż zagadką, ale mogą powstawać z połączenia mniejszych czarnych dziur lub z bezpośredniego zapadania się ogromnych ilości materii. Istnieją także czarne dziury o pośrednich masach, które znajdują się pomiędzy tymi dwoma kategoriami i wciąż są rzadko obserwowane.
Nowe badania sugerują, że mogą one powstawać w gęstych gromadach gwiazdowych. Jednym z najbardziej niezwykłych aspektów czarnych dziur jest ich wpływ na czas i przestrzeń. Według teorii Einsteina grawitacja nie jest siłą, lecz efektem zakrzywienia czasoprzestrzeni przez masę. Im większa masa, tym większe zakrzywienie. W pobliżu czarnej dziury zakrzywienie to jest tak ekstremalne, że czas płynie wolniej niż w innych miejscach. Gdybyśmy obserwowali kogoś spadającego do czarnej dziury, zobaczylibyśmy, jak jego zegar zwalnia, a on sam wydaje się zamierać w bezruchu. To zjawisko nazywa się dylatacją czasu. Co więcej, materia wciągana przez czarną dziurę ulega tak zwanemu procesowi spagetizacji. Zostaje rozciągnięta w długie, cienkie pasma przez ekstremalne siły pływowe. Choć czarne dziury wydają się niezniszczalne, w rzeczywistości mogą wyparować. Proces ten, nazwany promieniowaniem Hawkinga, został przewidziany przez słynnego fizyka Stephena Hawkinga. Na skutek efektów kwantowych w pobliżu horyzontu zdarzeń para cząstek i antycząstek może spontanicznie pojawić się w próżni. Jeśli jedna z nich wpadnie do czarnej dziury, a druga ucieknie, czarna dziura traci energię. W bardzo długich skalach czasowych może to prowadzić do całkowitego wyparowania czarnej dziury. Proces ten jest jednak niezwykle wolny dla supermasywnych czarnych dziur. Zajęłoby to więcej czasu niż wiek wszechświata. Supermasywne czarne dziury znajdujące się w centrach większości galaktyk, w tym naszej Drogi Mlecznej, mają ogromny wpływ na swoją kosmiczną okolicę. Naukowcy uważają, że mogą one odgrywać kluczową rolę w kształtowaniu galaktyk. Ich grawitacja wpływa na ruch gwiazd i gazów, a ich aktywność, na przykład w postaci jetów, może regulować powstawanie nowych gwiazd. Czasem czarne dziury mogą również wyrzucać całe gwiazdy z galaktyk z prędkością milionów kilometrów na godzinę. Czarne dziury od dawna fascynują nie tylko naukowców, ale także artystów, pisarzy i filmowców. Pojawiają się w filmach takich jak Interstellar, gdzie zostały przedstawione z niesamowitą dokładnością naukową, a także w literaturze science fiction, gdzie często służą jako portale do innych wymiarów lub czasu. Niektórzy naukowcy spekulują, że czarne dziury mogą być związane z ciemną materią, tajemniczą substancją, która stanowi większość materii we wszechświecie, ale nie emituje światła. Istnieją również hipotezy, według których mogą prowadzić do tuneli czasoprzestrzennych zwanych wormholes, co mogłoby umożliwić podróże w czasie. Czy czarne dziury mogą stanowić zagrożenie? Choć brzmią przerażająco, w rzeczywistości są bardzo odległe od Ziemi. Najbliższa znana czarna dziura znajduje się około tysiąc sześćset lat świetlnych od nas. Nawet gdybyśmy znaleźli się w jej pobliżu, nie bylibyśmy wciągnięci od razu. Najpierw zauważylibyśmy ekstremalne efekty grawitacyjne.
Czarne dziury pozostają jednymi z najbardziej ekstremalnych i fascynujących obiektów we wszechświecie. Choć wciąż skrywają wiele tajemnic, ich badanie może pomóc nam zrozumieć najgłębsze prawa rządzące kosmosem. Warto również wspomnieć, że naukowcy wciąż prowadzą liczne badania, aby lepiej zrozumieć, jak te obiekty wpływają na ewolucję galaktyk oraz jakie procesy zachodzą w ich wnętrzach. Dzięki nowoczesnym technologiom, takim jak teleskopy kosmiczne czy interferometry, możliwe jest obserwowanie zjawisk związanych z czarnymi dziurami z coraz większą precyzją. Jednym z najważniejszych aspektów badań nad czarnymi dziurami jest ich rola w ewolucji wszechświata. Naukowcy uważają, że supermasywne czarne dziury mogą odgrywać kluczową rolę w powstawaniu i rozwoju galaktyk. Ich grawitacja wpływa na ruch gwiazd i gazów, a ich aktywność może regulować tempo powstawania nowych gwiazd. W niektórych przypadkach czarne dziury mogą nawet hamować procesy gwiazdotwórcze, co prowadzi do powstawania galaktyk eliptycznych, w których nowe gwiazdy powstają rzadko. Czarne dziury są również przedmiotem zainteresowania w kontekście podróży kosmicznych i eksploracji wszechświata. Choć obecnie nie jesteśmy w stanie podróżować w pobliżu czarnych dziur, ich badanie może dostarczyć cennych informacji na temat natury czasu, przestrzeni i grawitacji. W przyszłości, gdy technologia pozwoli na bardziej zaawansowane podróże kosmiczne, czarne dziury mogą stać się kluczowymi punktami w eksploracji wszechświata. Podsumowując, czarne dziury to nie tylko fascynujące obiekty kosmiczne, ale również kluczowe elementy naszego zrozumienia wszechświata. Ich badanie dostarcza nam cennych informacji na temat natury czasu, przestrzeni, grawitacji oraz ewolucji galaktyk. Choć wciąż skrywają wiele tajemnic, postęp w technologiach obserwacyjnych i teoretycznych pozwala nam coraz lepiej je poznawać. W przyszłości czarne dziury mogą stać się kluczowymi punktami w eksploracji kosmosu oraz w zrozumieniu najgłębszych praw rządzących wszechświatem.